Hejka, dzisiaj kolejny odcinek na moim kanale i znowu kupuję konia. <laughs> W środę Star Stable dodało nowe konie, a więc teraz pojadę je sprawdzić, że tak powiem. Jest to koń ardeński, można znaleźć jednego z nich w Forcie Pinta, a resztę można znaleźć w Valedale. Valedale. Kosztuje on 900 Star Coinsów. Tego konia z Fortu Pinta mogą kupić wszyscy, a te pozostałe z Valedale'a <laughs> można od 5. poziomu i jest aż 7 maści. Najpierw zobaczymy sobie sklep z bonusami, bo też jest coś nowego. Boże! To jest naprawdę ładne. Znaczy takie trochę, nie wiem. Chyba to wezmę. A za tydzień jakby będzie dokończanie tej fabuły, która została dodana w tym tygodniu. Będzie jakby dalsza część, a więc nie mogę się doczekać. Nie no, ten jest brzydki. <laughs> Ten jest brzydki. Znaczy mi się nie podoba. Ale no. Teraz lecimy dalej. A tu są... O, ten jest ładny. I ten... A ten już taki średni, ale ładne są te konie w sumie. I już nie wiem, jakiego kupić. No nie. No nie. No i nie wiem. Chyba tego sobie kupię, ale ten też jest piękny. Ten też. No, trzech nie kupię, bo jednak trochę biedna wtedy będę. Dobra, tego nie kupię, bo ten jest taki trochę zwykły. Ten w sumie jest ładny, no takie słodkie, takie ten. No dobrze. <laughs> Niech jest ten. Ale ma siłę aż 4. Nice. To chyba nice. Grzywa. Ładne. Ta tutaj. A to jest taka dzika. <laughs> Dzika grzywa. Nie wiem, mi się podoba. Ale ten koń pewnie mało widzi. Ale to jest fajne, ale czemu takie żółte? Mi się takie żółte nie podoba. Irokez. A Irokez mi się tu nie podoba. No, taki jest fajny. Taki a nie, z warkoczami mi się nie podoba ten koń. Nie mogę przesunąć. Aha, i takie. Nie, takie też mi się nie podoba. Taka zwykła, taka.
Nie mam pojęcia. Ja nie wiem, czy chcę, żeby ten konik był ślepy. <laughs> No, może być. Chyba takiego sobie kupię. Ładny jest w sumie. Nie wiem, jak nazwać tego konia. Nie wiem. A na pewno nic na A dalej. Abi. Abi? <laughs> Mam konia Abi. To będzie dorosła klacz. Pięknie. Tak. O, pięknie. Dosiąść teraz oczywiście. Boże, ten koń jest w sumie jednak taki trochę duży. <laughs> Wow, ale śliczny ten koń jest. Niesamowity. On jest teraz na drugim miejscu, bo pierniczek jest na pierwszym oczywiście, to teraz ten jest na drugim. Jestem ciekawa, czy by mogą zakładać owiki. Mogą! Ale to czadowo wygląda. To jest mój ulubiony koń. <laughs> Znaczy numer 2. Ale z niemagicznych to zdecydowanie ten jest najlepszy. O nie, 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 nie. Co to jest za skok? Nie, dobra, ten skok mi się nie podoba. Jakiś taki... Nie wiem, nie podoba mi się. Tak dziwnie tymi kopytami, tak mi się to nie podoba. Ale to... Dobrze, skoczymy sobie jakąś przeszkodę, bo aż muszę spojrzeć, jak ten koń... Moim zdaniem ten koń okropnie skacze. No nie, nie podoba mi się to, jak ten koń skacze w ogóle. Ten początek skoku mi się podoba, ale później już nie. To koniec tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Możecie napisać w komentarzu, jakie jeszcze odcinki chcielibyście zobaczyć na moim kanale. Do zobaczenia w następnych filmikach. Pa!